Wszystko na to wskazuje, że prace przy ulicy Krakowskiej ruszą jeszcze przed wakacjami. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami poprawiona zostanie część jezdna. Parkingi i chodniki nie będą ruszane.
Ten remont nie powinien być bardzo uciążliwy, bo chodniki i pas parkingowy nie będzie wymieniany, tylko pas jezdny. Będą okresowe utrudnienia, to fakt. Padały różne propozycje, ale nie natury takiej zasadniczej, a więc nie ma powodu, żeby zmieniać cokolwiek w dokumentacji przetargowej. Ten przetarg rusza, no i początkiem lata prace powinny się rozpocząć.
Miasto wyda na poprawę ulicy Krakowskiej około 4,5 miliona złotych. W najbliższych dniach ogłoszony zostanie przetarg na wykonanie prac. Zbliża się magiczna Torpeda 2017. To impreza charytatywna, podczas której zbierane będą pieniądze dla rodzinnego domu dziecka Papa's Home w Katmandu w Nepalu. Przypomnijmy, że w kwietniu 2015 roku Nepal został dotknięty olbrzymią tragedią. Trzęsienie ziemi, w którym zginęło mnóstwo ludzi. Zburzone zostały także niemal wszystkie budynki.
Jest to akcja charytatywna na rzecz dzieci z rodzinnego domu dziecka Papa's Home w Katmandu w Nepalu. Sytuacja tam jest bardzo, bardzo ciężka. Oni nas naprawdę potrzebują, nikt im nie pomaga. Nepal jest bardzo biednym krajem. Do tej pory nie byli w stanie podnieść się z tej olbrzymiej tragedii, jaką było trzęsienie ziemi w kwietniu 2015 roku. Naprawdę potrzebują, można powiedzieć, każdego dolara, no, w naszym przypadku każdej złotówki. Żaden datek nie jest za mały, bo wszystkie razem tak naprawdę połączone powodują, że możemy pomagać. W ramach tej akcji bardzo, bardzo dużo, bo aż 6 imprez. Rozpoczynamy 25 marca, czyli w sobotę. W Centrum Handlowym Max od godziny 11 do godziny 16 odbędzie się taka akcja Dzieci Dzieciom, warsztaty ozdób świątecznych oraz kiermasz ozdób świątecznych przygotowany przez Kanę. Od godziny 11 do 16 również wystawa fotografii Oblicza Nepalu, a o 15 będzie można spotkać się z autorem fotografii. Niedziela natomiast o godzinie 15 rozpoczynają się w restauracji Zdrowa warsztaty dla dzieci ze szkół podstawowych. W poniedziałek o godzinie 19 zapraszamy do restauracji Bombay Music. Tam aukcje charytatywne oraz dwa koncerty wybitnych tarnowskich artystów. Wystąpi Piotr Kita oraz grupa Bartek Szu i te fajne dziewczyny. Środa, tym razem oferta dla ludzi, którzy kochają podróże, którzy już podróżują albo którzy chcieliby zacząć podróżować, ponieważ o godzinie 18 w Tarnowskim Teatrze Ludwika Solskiego na małej scenie spotkanie pod tytułem Opowieści z podróży. W czwartek odpoczywamy, reklamujemy znajomym, przyjaciołom, namawiamy wszystkich do tego, żeby w piątek przyjść do restauracji U Młynarzy, bo tam o godzinie 19 koncert chóru Gospel. W sobotę natomiast kończymy naszą akcję w Tarnowskim Centrum Kultury, w piwnicach Tarnowskiej Tarnowskiego Centrum Kultury o godzinie 19:00, aukcja charytatywna i koncert dwóch niesamowitych tarnowskich grup. Zespół Need More Clouds wystąpi z krótkim koncertem akustycznym, a oprócz nich wystąpi też grupa wokalna Monk.
Magiczna Torpeda jest organizowana już po raz czwarty. Wejście na wszystkie imprezy jest bezpłatne, a pieniądze pozyskane z aukcji charytatywnych zostaną przekazane na rzecz potrzebujących w Nepalu. Marek Napiórkowski i Artur Lesicki wystąpią na inaugurację Tarnowskiej Nagrody Filmowej. Zaprezentują materiał ze znakomitej płyty Celuloid. Przypomniane w ten sposób zostaną filmowe tematy muzyczne autorów takich jak Kurylewicz, Komeda, Stańko, Korzyński czy Kilar. Inauguracja 31. Tarnowskiej Nagrody Filmowej odbędzie się w kinie Marzenie. Właśnie tam odbędzie się również zakończenie i gala wręczenia nagród. Na ten wieczór przygotowany zostanie występ Jana Ptaszyna-Wróblewskiego. Zaprezentowany zostanie materiał z płyty nagranej w piwnicy Tarnowskiego Centrum Kultury jesienią 1997 roku. Tarnowski Festiwal będzie odbywał się między 21 a 29 kwietnia. Żużlowcy Unii Tarnów rozegrają w piątek pierwszy mecz sparingowy w sezonie. Rywalem Jaskółek będzie Kantor.pl Falubaz Zielona Góra. Bilety na to spotkanie kosztować będą 10 zł. W dniu meczu sprzedaż prowadzona będzie w kasach głównych od godziny 16. Pierwszy bieg zaplanowany został na godzinę 17. Wczoraj natomiast żużlowcy Unii Tarnów pierwszy raz w 2017 roku trenowali na torze w Mościcach. Po zimowej przerwie pierwsze kółka kręcili m.in. Jakub Jamróg, Jacek Rempała, Patryk Rolnicki, Michał Nowiński, Kacper Konieczny i Krystian Stefanów.